Cześć, nazywam się Radek Furmański, jestem absolwentem LMK oraz zawodnikiem kadry narodowej w windsurfingu olimpijskim. W tej dyscyplinie zdobyłem wiele medali Mistrzostw Świata i Europy oraz tytuły Mistrza Polski. Jeśli stoisz przed wyborem szkoły średniej, to zachęcam Cię gorąco do nauki w LMK, która wspiera rozwój naukowy, ale również sportowy. Poza wysokim poziomem nauczania świetnie wspominam czas spędzony w tej szkole, a kontakty, które nawiązałem ze znajomymi oraz z kadrą nauczycielską, utrzymuję do dzisiaj. I pamiętaj, ty i ja wybieram LMK.